Co cię tu sprowadza?
Idę plum plum.
Siemanko, siemanko, idziemy plum plum. W sensie pływać, na, na plażę idziemy. E, jaką mamy temperaturę? Zaraz mój człowiek wam powie, ile jest stopni dzisiaj.
Czekaj.
Masz pogodę?
dwadzieścia jeden.
Mm, no, i pół.
dwadzieścia jeden? To mało. dwadzieścia jeden i pół. To niedużo. Mam nadzieję, że nie będzie żadnej grypki przeziębienia.
A nigdy w życiu. Jak na moje to woda ma jakieś trzydzieści siedem.
Mówisz? Aha, i sześć.
Tak.
Yy...
Ale hektopaskali.
O. Hektopaskali. To chyba ten ciśnienie, czy nie?
A to ważne? Myślałem, że cyfry się liczą.
Aha. No dobra, może być tak. Yy, idziemy na górki zachodnie. Będzie superowo.
E. A ty umiesz pływać?
E, a ty umiesz pływać? Kurde, mogłeś zaparkować w ogóle na Księżycu.
Że niby daleko.
Że niby trochę już idziemy.
Nie mów, że się zmęczyłeś.
Trzy lata później.
Oho. Pięć lat później.
Yy, już na emeryturze. Górki zachodnie, yy, taka tam plaża. Wejście dwadzieścia jeden Gdańsk, zaraz wam pokażę. O, tu. O, proszę. Pełno samochodów, ciekawe ile będzie osób na plaży.
Nie.
Zaraz zobaczymy. No na plaży, wiesz? Po to tu przyjechałem. Z czego się śmiejesz? Zdziwiony, że na plażę idziemy.
Nie nabijaj się z niego.
Nie, kto, ktoś go nie poinformował.
Tam też się idzie, Chodek. To tędy pewnie krócej jest.
Nastąpiła dezinformacja, chłopaczyna nie wiedział, że na plażę idziemy. On przyjechał w bilarda pograć, na piachu. Jedyne co możesz tu porobić, to pograć ping-ponga, jak sobie ręce do kieszeni włożysz. Przyjechał turysta zdziwiony, że w Gdańsku plaże są. Zdziwi się, jak zobaczy, że woda jest na końcu plaży.
Co ja cały czas jem?
Zobaczymy, czy sezon się rozpoczął w Gdańsku.
E, a myślisz, że tam mają jakąś dobrą szemę?
Gdzie? Na plaży?
No?
A lubisz piach?
Ha?
Lubisz piach? Czy nie jesteś fanem? Do popicia tylko słona woda z zatoki.
Ej, chowam te chrupki, bo...
On najeść się na plaży przyszedł. Dobre podejście. Może pod piachem coś znajdziesz. Turyści na pewno coś zostawili.
A jakieś rybki?
Jak se złowisz, masz wędkę?
W ręce będę łapał. Aha, nie te trzewiki kościołowych nie wpuszczają.
Dobra. Ty. Ja mam klapki w plecaku.
A po co ci? Pa, ty.
Właśnie po to.
A myślałem, że się zakopałaś.
Nie, już nie mam ciężko.
Nie masz napędu na cztery?
Nie. Na dwa.
Na dwa. Okazało się, że droga jest piaszczysta.
O, tak zmęczyłeś się już pewnie? Zmęczyłeś się?
Yy, trochę zimno jest na plaży samej. Ogólnie jest gorąco, ale... Ale tutaj to jakaś mgła. Pa, zaraz wam pokażę. O, o tam widać na przykład. Widać czy nie widać? Nie widać. Tam jest mgła. I z drugiej strony trochę mgły. O. Ale woda wygląda na czysto. Plaża też wygląda na czystą. E, jak się powiedziało A, to trzeba powiedzieć B i chyba się wbijamy do środka. Dobra, to za chwilę. Dobra, zamoczymy stópki. To trochę zimno jest, na razie koszulki nie zdejmuję. Uhuhuhu. Niestety woda jest w temperaturze pokojowej. W pokoju oczywiście w zimę bez ogrzewania. Ale no powiedziałem, że wejdę. O, kurde, już mam mokre spodenki. Powiedziałem, że wejdę, to wchodzę. Nie ma gadania, popływam sobie trochę. Na szczęście mam ręcznik, szybko wyschnę. Tak, prawda jest taka, że przyjechaliśmy tutaj się kąpać. Trochę jest zimno.
Gdzie? Gorąca jest woda.
Gorąca woda, ale zimno na zewnątrz.
Z czajnika. Tak.
Więc yy, wbijamy się. Miłego oglądania. Woda ma jakieś pewnie szesnaście stopni. E, z tego co słyszałem, zaraz będzie druga tura pływania. Mnie dwa razy namawiać nie trzeba. Ale póki co
Już leżing, plażing, smaż.
plażing.
Yy, zarządzamy ewakuację.
Tutaj jest. Uuu, uuu.
Tam ktoś się alkoholizuje radlerami. Trochę mu zejdzie pewnie, jak będzie pił takie dwuprocentowe browarki. To jest dwa procent czy zero?
Dla mnie dwa.
Uuu, szalej. Yy, mgła nad zatoką, niestety. I trochę was oszukali, bo powiedzieli, że jest dwadzieścia jeden stopni, a wcale nie było dwadzieścia jeden, było dwadzieścia trzy, sprawdzałem osobiście. I tak to jest właśnie polegać na kimś, powierzyć coś komuś. Trzeba wszystko robić samemu. No. A teraz przejedziemy prawdopodobnie przez całe Trójmiasto, żeby zjeść schabowego z ziemniakami.
Ty, o, mgła nad zatoką. Dawaj ten piszczący piasek, ty.
Dać dzieciom zabawkę.
Piszczący piasek. Fajnie było, się skończyło. Ewakuacja. Szyszka ci wpadła w nogę? A może...
Zaatakowałem mnie.
A może twoja noga wpadła w szyszkę?
Jedno z dwóch.
Ej, daj mi to piwo.
A po co?
Chcę pić?
Mały alkoholik.
Trzy dni będziesz chodziła na bzdryngolona.
Nie jestem alkoholikiem.
Nie?
Nie.
Udowodnij. Wyrzu- wyrzuć to piwo.
Masz, pij.
Burz.
Ej, kotek, to już kurwa, co?
Eee, przepraszam, którędy na molo?
W lewo.
W lewo?
No.
W lewo jest koniec świata.
Tak.
Warmia i Mazury znaczy.
Tam wrony zawracają.
Dokładnie tak. Polecam wam serdecznie Górki Zachodnie. Mało ludzi, czysta plaża, ciepła woda, fajne foczki. Nie no, świrowałem. Tak tylko dla Kasi.
Troszkę to masz?
Co się patrzą? Rozmawiasz ze sławnym youtuberem.
Dobra, sorry, ziom.
<laughs> Tam jakieś te przebieralnie sobie zrobili.
Ej, ale za jakie ma picka?
Ty weź, bo się boję. Yy, będziemy zaraz szukać samochodu. Prawdopodobnie jest gdzieś tam daleko, bo parking jest już tutaj. Ale jak zapewne pamiętacie, szliśmy przez pół lasu. Zawiązać ci buta, czy sobie poradzisz?
Nie na rzep mam.
Na rzepy masz. Bocian.
Czapla. Rumcajs. Pelikan.
O.
A to flaming był, ty.
Flaming. No właśnie.
Ornitolog się znalazł.
Ole, jestem suchutki i nowy.
Suchutki?
Słuchaj, taki wypad nad morze to same plusy przynosi. Krążonko sobie poprawić, bo chodzisz bez butów.
Z bratem sobie posiedzisz.
Tak, to akurat jeden z minusów.
Ale poza tym cieplutka woda.
Ja bym wolał jednak z bratem nie siedzieć.
A czemu siedzisz? Jeszcze na obiad chcesz z nim jechać?
Ale to lepiej tu obiad niż na tej, na stołówce.
Ej, poczekaj.
Dokładnie tak.
I kadzielny w dodatku.
O kurde, góry. Morze, góry, tu jest wszystko. Ty, tu jest koniec parkingu. Wiedziałeś o tym?
Nasze autko chyba jest tam.
No co ty?
Pa, P koniec.
Nie, tam jest.
Bo na końcu świata przecież zaparkował skurczybyk.
Bo nie było nigdzie.
Nie było. Ej, jak się nie wyrabiasz, to się zwolni.
Ty, po co my to kupiliśmy i targaliśmy ze sobą, jak nawet łyka z tego nie wzięli?
Pamiętaj, że ja prowadzę teraz.
Sam chciałeś.
<laughs> Ja chciałem.
A kto chciał?
No ja chciałem Fusti, ale nie chciałem ze sobą zabierać z samochodu tego.
Ale? Bo on chciał po prostu, żeby była na wyposażeniu samochodu jak gaśnica.
O!
O, o, co ja widzę, co ja widzę? Tak, jest tam, jest. Jest.
Ty, bo ona ma dwa razy krótsze nóżki od nas, to wiesz, ona musi przebierać dwa razy więcej kroków robić, o.
A ty masz wielkie uszy.
<laughs> To chyba nie ma nic wspólnego z chodzeniem.
No.
Stawiasz większy opór. Masz kluczyk? Ja mam kluczyk.
Ty masz kluczyk.
Pakujemy mandżur.
I wyjazd z celi.
No.
Dobra, ładujcie się do środka. Usiądę sobie z tyłu jak prezydent, nie? Prezydent Evil. A je.
Pik. A, no i...
Też chcesz?
Eee, chcesz, chcesz, żeby śmierdział tak samo?
Żwirek? Nie, żebyś pachniał. To nie śmierdzi. Tu masz babski mi się popsikaj.
Kurwa, Hugo Bossem to każdy by chciał śmierdzieć.
Mam to wszystko udokumentowane.
Teraz to już przesadziłaś, nie?
Czemu?
Miało pachnieć Hugo Bossem, a nie damskim klocem.
<laughs> Ja, jak było nad morzem? Proszę powiedzieć.
Zajebiście.
Bardzo dobrze.
E, teraz powiem wam sekret, nie byliście nad morzem, byliście nad zatoką.
Taki lekki wałek dostaliśmy.
Jak ci się podobało rozpoczęcie sezonu pływackiego?
A bardzo. Cieplutka woda. Ja myślę, że cieplejsza woda była niż jest nad morzu ogólnie temperaturki. Fajnie się pływało. Gdybym się nie napił tej słonej wody, to by było jeszcze piękniej.
Weronika, a czemu nie weszłaś do wody?
Słucham cię. No bo zimno było.
Gdzie?
A tak naprawdę nie umie pływać.
No woda zimna była. Umiem pływać, co ty pi...
Było żółtych bojek, tak?
<laughs> No ej! Nie, wolałam sobie poleżeć. I niestety na mnie wpadło, musiałam was nagrywać.
Nie musiałaś.
Ale chciałam zrobić dobry uczynek do was.
No, no to do kogo masz pretensje? Tak. Najlepiej się zrać majtki i na kota zgarnąć.
Dobra, wracamy do domu.
Czyli?
Kiedyś stąd nie wyjedziemy, bo tu jest piach.
A jak się jeździ najlepszym małym autkiem na świecie?
Zajebiście.
Chodzi o to, że jest bezpieczne. O.
No na pewno.
O, właśnie ten.
<laughs>
Jesteśmy już na miejscu, tym razem w komplecie. Yy, czekajcie, bo samochód jedzie, nie będzie mnie słychać przez niego.
Zmieniamy tylko furę i jedziemy na jedzonko. Może nie pyszne, ale na pewno tanie. Znowu będę jechał z tyłu jak prezes. Nie pamiętam, kiedy jeździłem z tyłu ostatnio. Ładuję się jak prezydent. Przypuśćmy, że ktoś mi otwierał drzwi. Za chwilę, bo jeżdżą samochody. Nie wsiądę na razie, póki co. Fura odpalona. Pan chyba chciał mnie przepuścić nawet. Chyba pierwszy raz mi się zdarzyło coś takiego. Kurde, znowu ktoś jedzie. A nic nie poradzę. Kasia, jak się czujesz jako pani prezydent jadąca z tyłu? Pani prezydentowa.
Super.
Super.
Mhm.
To wszystko, co chcesz powiedzieć na ten temat?
Tak?
Kasia powiedziała, że nie możemy jechać do Gdyni jeść, bo podobno w Gdyni trąci śledziem. Więc y, musimy jechać do Gdańska. W sensie jesteśmy w Gdańsku, ale musimy wybrać coś w Gdańsku. Więc pojedziemy na pierogi do Mandu. Pyszne pierogi.
E, ale mało lat będzie miał focha, bo nie ma ziemniaków.
Nie, ty jesteś chory, weź.
Jedliście pierogi z ziemniakami? Fuj.
Ruskie.
W sumie tak.
Pojedziemy na pierogi, wybierzemy sobie pyszne pierogi i zjemy pyszne pierogi.
Ale kopci.
I, i zobaczymy się później, a teraz jedziemy sobie. Jedziemy. Jak ci się jeździ po Gdańsku?
Tragicznie przez te leżące policjanty, czy jak to kto inaczej nazywa.
A dlaczego?
Gardy.
Nie lubisz zwalniać samochodem?
Bardzo.
A jak oceniasz stan dróg w Gdańsku?
Kurczę, jakby tak trochę ponakładali nowych dywaników, to by było dużo lepiej. Ale nie jest źle, inni mają gorzej.
Kto na przykład ma gorzej?
Eee, Warszawa.
Jedziemy na jedzonko!
Ale próg pięciu centymetrów nie został przekroczony.
Tak jest okej, nie tak nie.
Dokąd się wybierasz, chłopcze?
Na pierogi z kurczaczkiem i z serkiem. Próg pięciu centymetrów nie został przekroczony.
Nie wiem, ocencie sami. Jak smakowały ci gdańskie pierogi w Mandu?
Pyszne były.
To wszystko, co masz do powiedzenia?
Nie, jeszcze jedno co mogę powiedzieć, to że się nie mogę ruszać.
Yy, dlaczego sparaliżowało cię od herbaty?
No chyba tak, bo zobacz, tylko na tyle się uginam i koniec.
Bo ciepluch mu przyniósł.
Nie, na, nie złapał mi się teraz za palce u nóg.
Butów już nie zawiążesz?
Nie. Dobrze, mam od tego ludzi.
Ciekawe kogo.
Zawiążesz mu buty?
Nie!
Czemu?
Weź.
Ciepluch mu zabierze.
Bądź w porządku.
Nie, Klaudek, a co ja?
To co, gdzie teraz jedziemy?
Na Sopot.
Sopot, no. Co wy na to?
Imprezowicze w mordę misia.
Gdzie mam się kierować?
Imprezowicze pijane. Na Sopot! Żadnych timelapsików, Kasia. Powiedz, co robisz w Sopocie?
Jem gumę turbo.
Kasia, ale tą gumę się żuje, tego się nie je.
A to taka niespodzianka. O, kto z was o tym wiedział? Nikt. Kasia, pójdziemy na molo?
No. Pójdziemy na molo. A co będziesz robić na molo?
Po... Nic, to co zawsze robię na molo.
Czyli co?
Będę szedł i wrócę. Co więcej można robić na molo?
Podziwiać morze. Zatokę.
No właśnie. Rewelacja. Sama atrakcja. Dobra, to idziemy.
Nie idziemy.
Nie, nie, musimy poczekać.
<laughs>
Musimy poczekać na mojego brata. Bo poszedł na jedynkę.
A skąd wiesz? Może na dwójkę?
Myślisz, że to grubszy temat?
No nie wiem.
No to zobaczymy. Dobra?
Tak. A pijemy piwko gdzieś tutaj coś ten?
Jak piwko? Pijemy piwko? No dobra. Namówiłaś. Elo, elo. Idziemy właśnie wybrać łódkę, którą będziemy przemierzać bezkresne połacie zatoki. Żartowałem.
Y, tam jest mój jacht. Ten zaraz kupię. A ten sprzedałam. Galeon bez sensu.
Dlatego go sprzedałaś? Bo jest, bo jest galeon bez sensu.
Tak, za dużo palił. Galeon bez sensu.
A to jest twój pan Bosman, ten goły facet tam w jachcie?
O Jezu. <laughs>
Tak?
Tak, ten świecący sutkami. Fuj. Jaki facet? To jest mój facet.
He, ch chyba Indianin świecący sutkami.
Ojej.
Jakiś wódz.
<laughs> Co tam?
Jesteś flamingiem?
Oczywiście, a ty jesteś uszolem, tak? I dlatego jedno ucho przykrywasz, bo ci odstaje.
Przykrywam jedno ucho?
<laughs> A nie widać?
Mo może i przykrywam i co z tego? We, weź zabroń mi.
<laughs> Przyklejaj ci je.
Ehehehe.
Ej, wypijemy piwko? A nie, nie możemy. Przecież mój facet będzie poszkodowany.
Czemu?
Ej, ona ma, ona ma metr czterdzieści wzrostu.
Bo on kieruje. Metr sześćdziesiąt siedem.
A się pruje, jakby miała co najmniej ze dwójkę.
Metr trzydzieści wzrostu i ona chce piwo pić.
No możesz się solidaryzować.
Ale nie, mam okrągły dowód już.
Dziecko, skończ podstawówkę.
Okrągły dowód wystarczy?
Dobra, niech będzie okrągły dowód. To, to, to siemanko.
Cześć Kasia, co u ciebie?
Super.
Super, co tu robisz?
Yy, plażuję.
Plażujesz na molo? Przecież tu, tu, tu nie ma plaży, Kasiu.
Plażuję na molo. Jest. Wystarczy tutaj, tutaj sobie uruchomić. Wyobrazić.
O, oni skaczą.